Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Tajemniczy Śląsk. Dzisiaj postaramy się zająć niejasnością, która od wielu, wielu lat przewija się nie tylko przez dyskusje, ale również przez wszystkie możliwe podręczniki. Zastanowimy się, czy aby na pewno Górny Śląsk przez sto kilkadziesiąt lat znajdował się pod zaborem pruskim. Nieprzypadkowo znajdujemy się w miejscu, które od wielu już lat zwane jest Trójkątem Trzech Cesarzy. To tutaj stykały się granice trzech państw zaborczych. No właśnie, czy były to państwa zaborcze? Ekipa programu Tajemniczy Śląsk ustaliła, iż niekoniecznie musiało tak być. Sformułowanie pruski zabór Śląska jest spotykane powszechnie.
Jest to bardzo często używane, nawet w niektórych podręcznikach szkolnych spotkałem tego typu terminy. Jest to oczywiście błąd i terminologiczny, i merytoryczny. Bo ten termin zabór, zabory używamy na ziemię, które wchodziły w skład I Rzeczypospolitej, czyli w wieku XVIII. I w wyniku rozbiorów, no wiemy, prawda, w drugiej połowie wieku XVIII dostały się pod panowanie Prus, Rosji i Austrii.
Błędne mniemanie, iż Śląsk był pod zaborem pruskim, rozpowszechnione jest także wśród elit.
Pamiętam, jak kilka lat temu rozmawiałem z jednym z działaczy samorządowych Cieszyna. Rozmowa dotyczyła portretu cesarza Franciszka Józefa I i kwestii, czy portret Najjaśniejszego Pana powinien znajdować się w sali Rady Miejskiej Cieszyńskiego Ratusza. Działacz ów przekonywał mnie, że nie tam jego miejsce, gdyż niepodobna, by salę obrad Rady Miejskiej Cieszyna zdobił portret zaborczego władcy. Pomijam już fakt, że Franciszek Józef jako cesarz Austrii w akcie 5 listopada w zasadzie dokonał unieważnienia rozbiorów polskich, akt 5 listopada 1916 roku, wyodrębniając Galicję, pomijając już to, Nazywanie go w Cieszynie zaborcą jest, oględnie mówiąc, nieporozumieniem.
Jak zwykle w przypadku Śląska mamy do czynienia z propagandą. Prawie każdej dotychczasowej władzy zależało, aby utrzymywać fikcję, iż Śląsk był pod zaborem pruskim. Zależało na tym i II Rzeczypospolitej, zależało na tym władzom tuż po 1945 roku, każdej późniejszej władzy podczas realnego socjalizmu, a i w III Rzeczypospolitej nie kwapiono się do poprawiania podręczników. Jedyni, którzy mówili prawdę, to ludzie, którzy rządzili za czasów Hitlera. Ale oczywiście nie można było się na nich powoływać. Zresztą i dzisiaj jest to, szczerze mówiąc, niewskazane. Hitlerowcy po zajęciu Śląska twierdzili, iż Śląsk to pragermańska kraina, stąd też nie ma mowy o żadnym zaborze. Ale robili to tylko ze względu na własną agresywną politykę, a nie dla prawdy historycznej. Prawda bowiem wygląda tak, iż Śląska zrzekł się w XIV wieku Kazimierz Wielki.
Etapami ten Śląsk odpada od związków z Polską. To jest też pewne uproszczenie, że Kazimierz zrzekł się całego Śląska. On się właściwie zrzekł praw do większości księstw śląskich, ale to już jest jakby margines sprawy. Tutaj jest istotne to, że w 1348 roku król czeski i cesarz rzymsko-niemiecki Karol IV Wielki ustanowił takie pojęcie korona świętego Wacława, korona czeska. I wtedy już był seniorem w stosunku do książąt na Śląsku, no głównie Piastów oczywiście. I oni byli jego lennikami w związku z tym. I Śląsk, jeszcze nie mamy takiego pojęcia politycznego, ale też w uproszczeniu możemy powiedzieć, że te księstwa śląskie stały się częścią korony świętego Wacława. Korona świętego Wacława, czyli ta korona czeska, to nie był jednolity organizm, tak jak sobie to dzisiaj wyobrażamy. Mamy średniowiecze. Składał się z czterech części, czyli z Czech, Moraw, Śląska i Łużyc. No i oczywiście Śląsk był w tej koronie świętego Wacława i te księstwa były lenne.
W roku 1337 nastąpiło całkowite odłączenie Śląska od Polski.
Potwierdzał następnie pokój kaliski w 1346. Król Polski Kazimierz Wielki wyrzekł się praw do Śląska na rzecz króla Czech podówczas Jana Luksemburskiego. Już wtedy większa część Dolnego Śląska była zgermanizowana. Osadnictwo niemieckie na prawie magdeburskim zrobiło swoje, podobnie jak miało to miejsce na północnych i zachodnich skrawkach korony świętego Wacława, zwanych później przez historyków Sudetenlandem. Te obszary uległy germanizacji. Na Górnośląskiej części tej prowincji przeważała jeszcze ludność identyfikująca się z językiem polskim. Oczywiście w XIV wieku trudno mówić o tożsamości, czy tym bardziej świadomości narodowej, tym niemniej poczuwająca się do związków z koroną polską.
Następna zmiana przynależności państwowej nastąpiła w roku 1526.
Śląsk, podobnie jak całe Królestwo Czech i Królestwo Węgier, znalazł się pod berłem Habsburgów. W monarchii habsburskiej Śląsk odgrywał bardzo istotną rolę. W dobie preindustrialnej, a więc w XVI i XVII stuleciu, obok Moraw i Czech uchodził za najbogatszy kraj koronny państwa habsburskiego. Bez przesady powiedzieć możemy, iż stanowił perłę w koronie habsburskiej.
Nie da się ukryć, iż zmiana przynależności państwowej Śląska prawie zawsze odbywała się w sposób legalny. Najpierw całkowicie dobrowolnie zrzekł się Śląska król Kazimierz Wielki. Później, również na mocy realizowanego układu, Śląsk razem z całym Królestwem Czech stał się częścią Imperium Habsburgów. Dopiero Prusy zdobyły Śląsk za pomocą oręża w roku 1742. Ale nie odebrały go Polsce, tylko Austrii, a dokładniej Świętemu Cesarstwu Rzymskiemu Narodu Niemieckiego.
W 1740 roku na tronie pruskim zasiada młody, zaledwie 28-letni władca Fryderyk II, bardzo dynamiczny, który wie aż nadto dobrze o kłopotach, jakie ma jego koleżanka na tronie, cesarzowa austriacka Maria Teresa, której proponuje pomoc w walce o utrwalenie panowania w państwie habsburskim za cenę, no właśnie, zrzeczenia się praw do Śląska. Maria Teresa odmawia.
Wówczas rozpoczęła się tak zwana pierwsza wojna śląska.
W okresie kryzysu dynastycznego w Austrii, wymarcie głównej linii męskiej Habsburgów i to jest objęcie tronu przez Marię Teresę, czyli ta sukcesja tak zwana pragmatyczna, spowodowało konflikt w ramach Cesarstwa Rzymsko-Niemieckiego.
I Śląsk stał się obiektem rywalizacji pomiędzy Królestwem Prus, króla Fryderyka II Wielkiego i oczywiście Marii Teresy. Wojny toczyły się w latach 1740-1763. Były trzy wojny śląskie. I one właściwie przesądziły o losach Śląska aż do dnia dzisiejszego w pewnym stopniu. I mimo dwóch następnych wojen lat 1744-45 i 1756-63, właściwie pierwsza wojna lat 1740-42 rozstrzygnęła ostatecznie, jak się okazało, przebieg granicy i Śląsk został podzielony. Niewielki, mały południowo-wschodni fragment pozostał przy monarchii austriackiej, całe Księstwo Cieszyńskie i duże fragmenty księstw opaskiego i karniowskiego. 84% terytorium ze stolicą we Wrocławiu dostało się pod panowanie Prus. No ten konflikt trwał no, kilkadziesiąt lat, bo to jest 23 lata, no oczywiście nie przez cały czas. I Maria Teresa z trudem się pogodziła ze stratą Śląska. Śląsk stanowił jakby taką perłę w koronie Habsburgów. Z tym, że po pokoju w Hubertusburgu w 1763 w zasadzie Austria już nie wracała do tematu rewindykacji Śląska tak na serio, mimo licznych wojen prusko-austriackich, które się na przykład w XIX wieku też przetoczyły. Prawda? Także można powiedzieć, że w 1742 roku ustalona granica stała się stabilna i ona, o czym też mało kto pamięta, w pewnych i to sporych fragmentach jest obecnie granicą pomiędzy Rzeczypospolitą a Republiką Czeską. Także ma to taka granica o długim trwaniu, która się pojawiła w wieku XVIII.
Nad tą granicą sytuacja historyczno-polityczna nie jest wcale prosta. W trójkącie trzech cesarzy na granicy Jaworzna, Mysłowic i Sosnowca stykały się trzy państwa zaborcze. Jakie? No właśnie, tu zaczynają się pierwsze problemy. Na początku były to Prusy, Cesarstwo Rosyjskie i Święte Cesarstwo Rzymskie Narodu Niemieckiego. Później były to Prusy, Cesarstwo Austriackie i Cesarstwo Rosyjskie. Jeszcze później było to Cesarstwo Austro-Węgierskie, Prusy i Cesarstwo Rosyjskie. A później było to Cesarstwo Niemieckie, Cesarstwo Austro-Węgierskie i Cesarstwo Rosyjskie. Skomplikowane? Oczywiście, stąd też nie należy się dziwić, że historia Śląska jest w tym miejscu wyjątkowo zagmatwana.
Przy takiej komplikacji łatwo o niejasności, w tym o pomyłkę, iż Śląsk jako część Rzeczypospolitej dostał się pod zabór pruski.
Śląsk w tym momencie w żadnej części, tej swojej historycznej części, nie wchodził w skład Rzeczypospolitej, tylko był częścią albo Królestwa Prus od niedawna i często słyszymy, że Górny Śląsk był pod zaborem pruskim. No nie był, był częścią integralną Królestwa Prus, a że Prusy zdobyły ten Śląsk na Austrii, to jest już zupełnie inna sprawa.
Jak bolesna i jak cenna musiała być ta prowincja dla Austrii, a osobliwie Marii Teresy, świadczy fakt, że cesarzowa, by ją odzyskać, sprzymierzyła się z odwiecznym wrogiem domu habsburskiego, a mianowicie z burbońską Francją. Słynne odwrócenie przymierzy, 1755 rok. I ufna w pomoc francuskiego sprzymierzeńca wypowiedziała Prusom wojnę rok później, chcąc Śląsk odzyskać. Aczkolwiek Fryderyk II znalazł się wręcz na krawędzi katastrofy, zwłaszcza w 1757 roku, ostatecznie to jednak on wygrał batalię o Śląsk. Ślązacy przyjęli tę zmianę dość ambiwalentnie. Z jednej bowiem strony panowanie pruskie niosło rządy prawa, których, oddajmy sprawiedliwość, nie brakowało również pod berłem habsburskim. Niosły industrializację, postęp, ale co najmniej od połowy wieku XIX niosły także twardą, nieprzebierającą w środkach germanizację.
Tutaj też mówimy zabór austriacki. Jest to prawidłowy termin, jeżeli używamy go w odniesieniu do Galicji, tak zwanej Galicji, czyli Małopolski historycznej, <clears throat> natomiast już nie do Śląska, na przykład cieszyńskiego, bo Śląsk Cieszyński, ale również pozostałe części Śląska, które pozostały przy monarchii Habsburgów, nie wchodziły w skład I Rzeczypospolitej. Śląsk Cieszyński, którego część znajduje się obecnie w granicach państwa polskiego, był w koronie świętego Wacława, pod panowaniem oczywiście Habsburgów.
Wiele osób uznało wówczas, iż są wyłącznie Polakami. Skąd więc wzięło się przekonanie, iż Śląsk był pod zaborem pruskim? Odpowiedzi należy szukać w latach 70. XIX wieku, a dokładniej u początku Kulturkampfu. Sam Kulturkampf miał ze sprawą narodową polską stosunkowo niewiele wspólnego. Był raczej akcją wymierzoną przeciwko niezależności Kościoła katolickiego.
Ale sprawnie wykorzystali go tak zwani agitatorzy wielkopolscy, którzy w tym momencie zaczęli usilnie przekonywać Górnoślązaków, iż tak naprawdę mieszkańcy Śląska są Polakami. I mają bardzo dużo wspólnego z mieszkańcami Wielkopolski, ponieważ mieszkają w jednym zaborze. Jakim? Oczywiście pruskim.
Wybór ten traktowali jako swoisty rodzaj ucieczki od rzeczywistości. Państwo polskie w drugiej połowie XIX stulecia nie istniało. Stąd też Polska, której nie było, wydawała się wprost mitycznym ucieleśnieniem sprawiedliwości społecznej, ucieleśnieniem wszystkiego, co wzniosłe i co idealne. Trochę tak, jak ktoś, kto dzisiaj wyczaruje sobie w wirtualnej rzeczywistości obraz idealnego dziewczęcia. Tyle tylko, że wirtualny obraz nijak ma się do rzeczywistości.
Ciągle jednak Prusy decydowały o Śląsku, co wśród osób uważających się za Polaków dodatkowo wzmagało poczucie krzywdy i powodowało twierdzenia o zaborze.
Prusy były mocarstwem, mimo klęski w okresie wojen napoleońskich, to jednak Prusy rozdawały karty, a Austria raczej była w drugim szeregu na terenie już zresztą nieistniejącego Cesarstwa Rzymskiego, prawda? No, znamy wynik rywalizacji austriacko-pruskiej w postaci przegranej wojny 66 roku i utworzenia cesarstwa już niemieckiego pod hegemonią Prus, a z wyłączeniem Austrii. No po prostu Austria przegrała tą rywalizację o Śląsk i nie tylko o Śląsk.
Sprawa nabrała rozpędu po I wojnie światowej. Agitatorom wielkopolskim udało się wówczas przekonać dużą część Górnoślązaków, iż tak naprawdę mieszkańcy Górnego Śląska są Polakami. Również Wojciech Korfanty, co oczywiste, sprawie polskiej sprzyjał. I tak w roku 1922, kiedy wschodnia część Górnego Śląska stała się częścią odrodzonej Rzeczypospolitej, nikomu już nie chciało poprawiać się zapisu, iż Śląsk był pod zaborem pruskim.
Doszło tutaj do rozpalenia na bardzo dużą skalę emocji na tle narodowościowym. Co ciekawe, te emocje nie przebiegały w sposób prosty i jasny. One niejednokrotnie dzieliły całe rodziny.
Później także bez skrupułów mówiono o pruskim zaborze Śląska. W latach realnego socjalizmu nikt nie poprawiał, bo tak naprawdę nie mógł poprawiać zapisu, iż Śląsk był pod zaborem pruskim. Wszystko, co pruskie i niemieckie, było z definicji złe. Nikomu więc nie zależało na tym, aby prostować błędy w podręcznikach do historii. Tak było aż do roku 1989.
Ale i po okrągłym stole było do rozwiązania dużo więcej palących kwestii niż odkłamywanie historii Śląska. Dopiero teraz możemy o tym problemie otwarcie mówić.
Górny Śląsk nigdy nie znajdował się pod zaborem ani pruskim. Jeśli mowa o zaborze pruskim, to już pretensje mogliby zgłaszać Czesi bądź Austriacy. Ani pod zaborem austriackim, gdyż w legalny sposób przeszedł pod panowanie najpierw Habsburgów, Śląsk Cieszyński pozostało pod ich panowaniem do 1918 roku, potem, gdy idzie o pozostałą część Górnego Śląska, pod panowaniem Hohenzollernów. Oczywiście wybuch I wojny światowej, a przede wszystkim klęska Rzeszy Niemieckiej, upadek monarchii, postawiły przynależność Górnego Śląska w nowym, innym świetle, ale to jest już zupełnie inna historia.
Historia Śląska w niezliczonej ilości przypadków była i jest przedmiotem gry politycznej. W przypadku tak zwanego zaboru Śląska przez Prusy potrzeba było prawie 140 lat, aby tę sprawę należycie wyjaśnić.